Dzień dobry. Coraz bliżej do wyborów i coraz bardziej nerwowo się robi. I te moje komentarze też muszą być coraz bardziej ostrożne, żeby nie agitować, nie naruszać powagi osobistych poglądów państwa. Co nie znaczy, że ja nie mam swoich własnych poglądów i nie będę ich wygłaszał. Oczywiście jest wiele osób, które twierdzą, że jestem ukrytą opcją pisowską. I cokolwiek nie powiem, to i tak będę namawiał do głosowania na Prawo i Sprawiedliwość. Zanim o tym wszystkim, krótki przegląd aktualności. Jestem cały czas w podróży, tym razem jestem w Zielonogórskim. Już za mną spotkania w Głogowie, w Polkowicach, w Zielonej Górze. Przede mną spotkanie w Gorzowie Wielkopolskim. No, to wszystko przynosi dużo nowych informacji, dużo spotkań, dużo przemyśleń. Ale zacznę może niepoważnie. Otóż jak tak podróżuję i przyglądam się plakatom, które nagle wysypały się na nasze drogi, i przyglądam się twarzom, które spoglądają na mnie z tych plakatów, to zadaję sobie pytanie, co tak naprawdę kryje się za tym hasłem, za tą twarzą, za tym spojrzeniem. Gdybyśmy czasem zrobili taki fantastyczny trik i sprawili, że na plakatach naraz przez pół godziny wyświetli się prawdziwa treść myśli osób, które są na tych plakatach. Ale byłoby zamieszanie. Ale by się działo. Oto twarz okrąglutka, posła wielu kadencji, znanego nam już z różnych działań. I naraz na tym plakacie wyświetliłoby się: jestem świnią, jestem zwykłą łajzą, nic nie umiem, chcę się urządzić za wasze pieniądze, chcę, żebyście mi fundowali kolejne 4 lata próżniaczego życia. Ktoś inny: jestem lizusem, podlizuję się wszystkim, komu mogę, żeby mnie tylko wystawili na listę, dali mi wysokie miejsce. Ktoś jeszcze inny: jestem złodziejem. Już piastowałem różne funkcje, nakradłem, ale jeszcze mi mało. I tak dalej, i tak dalej. Ale byłoby zamieszania. Takie pół godziny wielkiej szczerości, która emanowałaby z tych plakatów. No, ciekawe, jakbyśmy to przyjęli my, wyborcy, czy tylko byłaby to dla nas zabawa, czy też gorzka refleksja. Wierzę w to, że z kilku procent plakatów chociaż odezwałoby się: jestem przejęty Polską. Chcę coś zrobić dla mojego kraju.
Załatwiałem wiele rzeczy różnym ludziom. Teraz chcę załatwić to tam, w parlamencie, w Sejmie, w rządzie. Jak myślicie, ile procent twarzy z tych plakatów przemawiałoby właśnie takim językiem? No, nasz Stwórca ma dla nas litość i nie dopuści do tego typu seansu, ale przyznacie, byłby pouczający. I trochę zdejmowałby z nas problem z wyborami. Ja w ogóle sądzę, że ludzi wartościowych trzeba szukać. Ludzi wartościowych trudno jest odnaleźć. Oni nie mają silnych łokci, nie rozpychają się, nie idą po trupach do celu. Oni po prostu robią swoje, opiekują się ludźmi, starają się załatwiać konkretne sprawy. Czasem taki człowiek zapląta się na listy wyborcze, ale przecież nie na pierwsze miejsca, bo tam są ci, którzy mają miedziane czoła i silne łokcie. Może warto szukać po prostu na listach wyborczych tych wartościowych ludzi, którzy gdzieś tam w kącie się usadowili i wcale nie mają ciągu na to, żeby być zawsze na przedzie i zawsze pouczać, zawsze wygadywać wytarte komunały. To takie ćwiczenie przedwyborcze. Zmartwiła mnie bardzo informacja, która tak gdzieś półgębkiem przedostała się do publicznego obiegu, a o której dotychczas media nie informują. Oto grupa, korporacja BlackRock stała się czwartym co do wielkości udziałowcem banku PKO SA. BlackRock właśnie przekroczył 5% akcji PKO SA. I po UniCredito, po Polskiej Fundacji Rozwoju i po Polskim Funduszu Rozwoju i po PZU jest czwartym udziałowcem. Dlaczego mówię o grupie BlackRock? Ci z Państwa, którzy śledzą komentarze, a spotykam Państwa właśnie w drodze i wiem, że jest Was spora ilość, bardzo za to dziękuję, za to zaufanie, wiedzą, że od dłuższego czasu reklamuję książkę Czas samobójców. Kwintesencją tej książki jest stwierdzenie, że cztery korporacje Fidelity, State Street, Vanguard i właśnie BlackRock dzierżą główne aktywa światowego kapitału, korporacji, przemysłu, obrotu surowcami. Właśnie jedna z tych głównych korporacji już jest w Polsce, już jest w banku PKO SA. I co to może znaczyć? Jak sprawdzimy, jakie rodziny stoją za tymi głównymi korporacjami, to odnajdziemy naszą ulubioną rodzinę Rothschildów. Także za BlackRock właśnie.
Słyszymy o renacjonalizacji banków, o przejściu banków w polskie ręce, a tymczasem baron Rothschild już jest w PKO. Na razie to jest 5,02%. Kontrolujmy, ile będzie za chwilę. To dosyć interesujące, bo to są prawdziwe zdarzenia dotyczące pieniędzy, dotyczące władzy, jaką dają pieniądze. Dlatego o tym mówię. A teraz może trochę Państwa ubawię. W drodze wpadł mi w ręce najnowszy numer tygodnika Newsweek. A w tygodniku Newsweek sążnisty wstępniak redaktora Tomasza Lisa. Darujcie Państwo, ale nie odmówię sobie przyjemności zacytowania kilku stwierdzeń z tego dzieła. Tomasz Lis w tygodniku. Tekst nosi tytuł Zwyczajna sytuacja nadzwyczajna. I cóż on pisze? Nihilistyczna rewolucja jest bezszelestna. Agonia normalnego, praworządnego państwa jest w sumie cicha. Demoralizacja, degradacja, degrengolada i upadek postępują banalnie. 1 września spacerowałem sobie po nadwiślańskich bulwarach. Tysiące młodych ludzi, wielu z puszką piwa w dłoni. O ile są mądrzejsi niż byłem ja, zasiadając już 1 września do książek, albo idąc na stadion lekkoatletyczny, by biegać. Myślałem trochę zauroczony, a trochę z 35-letnim poślizgiem zły na siebie. Jeśli coś w tym widoku jest charakterystyczne, to jego absolutna zwyczajność. Ilu z tych młodych ludzi czuje, rozumie, wie, że za niecałe 5 tygodni zdecyduje się, w jakim kraju będą żyli, jakim powietrzem, także w sensie metaforycznym, będą oddychali, jaki będzie los wielu z nich. Czy wiedzą, a przecież powinni wiedzieć, że będą to dla nich nie tylko pierwsze, ale może najważniejsze wybory w życiu, czyli zdarzenie nadzwyczajne. I dalej Tomasz Lis pisze, że jesteśmy, my, to znaczy kto? On, Tomasz Lis i celebryci, świat celebrytów, jak żaba podgrzewana, która zostanie ugotowana, ale przecież ta żaba musi wyskoczyć. Jednym słowem redaktor Lis lamentuje nad upadkiem świata, w którym żył dotychczas, żyło mu się dobrze, na nasz koszt. Na koszt Polski. Nihilistyczna rewolucja jest cicha.
Tak. Nie będę, już daruję Państwu dalsze cytaty z redaktora Tomasza Lisa, ale zobaczcie, w jakim stresie oni żyją, w jakim napięciu oczekują na rozstrzygnięcia wyborcze. I właśnie o to chodzi. Wreszcie zaczęli dygotać. Obejrzałem w internecie dzieło niejakiego Andrzeja Dziedzica pod tytułem Listy śmierci. Jest to wzruszająca historia o martyrologii byłych funkcjonariuszy SB i MSW, którym właśnie obcina się emerytury i renty. Te tytułowe listy śmierci to listy, które otrzymują z MSW, mówiące o obniżeniu emerytur. Doprowadza to do śmierci wielu towarzyszy. Jeden z nich, który stał się bohaterem, bohatersko odmówił przyjmowania leków i zmarł. Film pokazuje w nastroju grozy i żalu kilkudziesięciu już funkcjonariuszy, którzy zmarli na skutek obniżenia apanaży. Listy śmierci. Panowie dawni oficerowie, królowie życia, panowie Polski wpadli w dygot. Wraz z nimi w dygot wpadł Tomasz Lis, jak słyszeliście. Jeżeli zastanawiamy się nad minionym czteroleciem, możemy oczywiście wykazać wiele wad, wiele, wiele niedobrego, które się w ciągu tych 4 lat zdarzyło. Ale jedna rzecz napawa optymizmem. Zaczynają dygotać. Zaczynają przejawiać objawy zdenerwowania. Redaktor Michnik już nie wodzi tak pewnym wzrokiem po ulicach, już nie chodzi w tych swoich kroksach krokiem władcy Polski, tylko nerwowo ćmi swoje papierochy i wykrzykuje. I oni wszyscy wpadają w jakąś dziwną histerię, a wraz z nimi celebryci. Celebryci z akcji, którą właśnie opublikowali w internecie i która miała dokonać całkowitej zmiany nastrojów, a także wyniku wyborczego. Akcja nosi tytuł Nie świruj, idź na wybory. I któż tam nie występuje? A jeden lepszy od drugiego i mądrzejszy. Aktor taki, aktoreczka taka, celebrysio taki, celebrysia taka. Wszyscy w tonie dramatycznym mówią, że może się zdarzyć coś strasznego, jeżeli nie pójdziecie na wybory i nie zagłosujecie na ich partię. A jakie to są ich partie? To są te partie, które powinniśmy wyciąć w tych wyborach. Całkowicie.
To jest partia towarzyszy Czarzastego, SLD, z przyległościami, z panem Biedroniem, który twierdzi, że musimy nadstawiać drugi policzek, a ja jak na niego patrzę, to słyszę: nadstaw drugi pośladek. To jest PSL z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem i biednym, zabłąkanym Pawłem Kukizem, którzy po raz kolejny usiłują zaczarować elektorat i powiedzieć, że teraz to już na pewno zrobią wszystkim dobrze. I to jest Koalicja Obywatelska z panią Kidawą Błońską i zaczajonym za jej plecami z rekiniem uśmiechem Grzegorzem Schetyną. Im już musimy powiedzieć dziękuję, postoję, z pijanym nie tańczę. Pamiętacie Państwo ten plakat? On dla nich jest bardzo właściwy. Ja bym dzisiaj ten plakat zreprodukował w dużej ilości i napisał: Koalicja Obywatelska z pijanym nie tańczy. Dlaczego? Ponieważ nawet lider tej partii nie pamięta głównych punktów programowych swojej partii. Ponieważ liderka tej partii, pani Kidawa-Błońska, co rusz wypowiada zupełnie inne kwestie. Ależ było paradnie, gdy weszła do zakładu fryzjerskiego, mówiąc: no jak teraz będziecie żyli, skoro PiS podnosi płacę minimalną, a wy biedni przedsiębiorcy. Potem była w piekarni, potem jeszcze gdzieś. Za każdym razem miałem wrażenie, jakby odwiedzała zoo, bo są to miejsca, gdzie celebryctwo przecież nie egzystuje. Celebryctwo odwiedza takie miejsca, jak już musi pospolitować się z prostym ludem, czyli nami, no i wtedy wygłasza przygotowane z góry kwestie. Pan prezydent Warszawy, pan Rafał Trzaskowski, zamiast siedzieć cały czas w masce przeciwgazowej i reperować kolektor Czajki, odwiedza wystawy buldożków. No, przecież musi celebrysiować. Nikt mu nie powiedział, że prezydentura Warszawy to ciężka robota, a nie łażenie po rautach. No ale cóż, to już tak z nimi jest. Mówiąc krótko, na celebrysiostwo w Polsce padł strach. Warszawka okryła się kirem, kirem smrodu, który płynie przecież z tej wspaniałej oczyszczalni i zalewa już Zatokę Gdańską. Warszawa przesłała braterskie pozdrowienia pani Dulkiewicz w Gdańsku i wspólnie delektują się aromatem, jaki roztacza produkt warszawski płynący do morza. Tak to wszystko wygląda w wyborach. A jak może wyglądać?
Są jeszcze dwie listy, których nie wymieniłem, które można rozważać. Jest to lista Prawa i Sprawiedliwości, lista Konfederacji. Głosujcie jak chcecie, jak wam mówi sumienie. Jedno jest ważne. Nie możemy już dopuścić do rządzenia tych trzech środowisk, tych trzech ugrupowań, ponieważ tam naprawdę jest sieczka w głowie i pieniądze, które nie są polskimi złotymi. Jaki jest stan umysłowy tej całej gromady, mówi wpis twitterowy pani Anny Marii Żukowskiej, rzeczniczki SLD. Mówiłem, wywieźmy plakaty z pijanym nie tańczę. No, ocencie, czy to się nadaje na taki plakat. Otóż pani Żukowska napisała na Twitterze dramatyczną informację. Pies Moniki Jaruzelskiej usiłował zgwałcić moją wysterylizowaną sunię, a jak na to nie pozwoliłam, to nasikał mi do butów. No i kończy się jaki pan, taki kran. Cóż to? To już kłótnia w wielkiej, internacjonalnej, komunistycznej rodzinie? A może pani Jaruzelska po prostu nie przystaje do tej rodziny? Co prawda jest córką generała, o którym można powiedzieć tylko najgorsze rzeczy, a najmniej uwłaczającą jest powiedzenie, że był po prostu zdrajcą, ale może jest rozsądniejsza niż cała reszta tej trzódki. Nie mój problem. Przytoczyłem to tylko dla zilustrowania sytuacji. Ale żeby nie było tak słodko. Polska Fundacja Narodowa, która w założeniu ma dysponować nawet i 200 milionami złotych wpłacanych przez państwowe spółki, robi coraz lepsze interesy. Najpierw prawie za 1 milion euro zbudowała jacht, który teraz ze złamanym masztem cumuje gdzieś w Stanach Zjednoczonych. Jacht, który na burcie miał napisane I love Poland i miał promować Polskę. Ma za sobą także dziwne kontrakty z Mateuszem Kusznierewiczem, które zostały zerwane, ale miały kosztować krocie. A tu wynaleźliśmy coś nowego, o czym Państwu też spieszę donieść. A mianowicie Polska Fundacja Narodowa zapłaciła już 5,5 miliona dolarów firmie WHVG która ma promować Polskę w Stanach Zjednoczonych. Firma ta pobiera nawet do 90 tysięcy dolarów miesięcznie za swoje działania, które, daj Bóg, ja też mogę zrobić. Założenie profilu na YouTubie, założenie profilu na Instagramie, założenie profilu na Twitterze, Facebooku i to wszystko 90 tysięcy dolarów miesięcznie. Ja bardzo chętnie jeszcze będę stał na głowie, jeżeli mi tyle za to będą płacić. Proszę Państwa, portal polandperspectives.org na YouTubie ma subskrypcji aż 13. 5,5 miliona dolarów za portal, za kanał na YouTubie, który ma 13 subskrypcji, a odwiedza go kilkadziesiąt osób. Coś tu jest nieciekawego. Wcale się nie dziwię, że już trzeci prezes jest w Polskiej Fundacji Narodowej i dalej nic sensownego ta fundacja nie robi. Może ta fundacja po prostu musi być przebudowana, jeżeli ma się na coś zdać. Ja bym wymyślił parę rzeczy, które można zrobić za mniejsze pieniądze, no ale kto posłucha? Na pewno nie minister Gliński i jego dworek, albo pan Jarosław Sellin, zwany przeze mnie Celine Dion. Następna rzecz jest dużo poważniejsza i ta rzecz mnie już napawa troską i smutkiem. Oto Prawo i Sprawiedliwość wymyśliło, że będzie reformować zawód dziennikarski. Już słysząc takie hasło, zaczynam się bać. Bo jak widzę, jak wyglądają skutki reformy dziennikarstwa w telewizji publicznej, w radiu publicznym, krótko mówiąc w mediach publicznych, jak wygląda Rada Mediów Narodowych, czym zajmuje się pan przewodniczący tej rady, który bardziej zajmuje się futerkami niż mediami, to zaczynam mieć poważne obawy. Tymczasem sążniste umysły w Prawie i Sprawiedliwości, nacisk kładę na słowo umysły, przygotowały projekt ustawy, która ma wprowadzić, uwaga, samorząd dziennikarski. A więc powoła się jakieś ciało będące samorządem dziennikarskim i to ciało będzie weryfikowało, czy ktoś się nadaje do tego zawodu, czy się nie nadaje, czy otrzyma uprawnienia dziennikarza i będzie mógł być dziennikarzem, czy też takich uprawnień nie otrzyma. Jako wiceprezes Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich muszę powiedzieć, że jest to najbardziej kuriozalny pomysł, jaki słyszałem od lat. Takim pomysłem nie wystrzelili ani komuniści, ani Platforma, ani ludowcy, ani żadna inna zaraza, która gnębiła Polskę <laughs> przez cały okres Republiki Okrągłego Stołu.
To znaczy, że znowu będą komisje weryfikacyjne, samorządowe oczywiście, że zawód dziennikarza będzie taki jak zawód adwokata, że będzie jakaś izba, jakiś samorząd i on będzie dopuszczał do wykonywania zawodu dziennikarza, tak jak dopuszcza się do wykonywania zawodu lekarza czy adwokata. Z tym, że przy zawodzie lekarza no, liczą się jednak jakieś umiejętności praktyczne. Zastanawiam się, kto z dzisiejszej telewizji publicznej zdałby egzamin z zawodu dziennikarza. Dalibóg niewielu, tak sądzę. No, ale jeżeli to władza wyznaczy samorząd albo przymajstruje lekko przy budowaniu tego samorządu dziennikarskiego, to wiecie Państwo, jakie będą efekty. Efekty będą takie, że wszystkie te tuzy TVP, wszystkie te tuzy publicznego radia, które Państwo znacie, a których nazwisk nie chcę się nawet wymieniać, no, będą miały papiery na to, żeby być dziennikarzami. Ale czy ja będę mógł uprawiać zawód dziennikarza? To sądzę, że nie. Nie zdam egzaminu ze wzrostu, bo na przykład w moim przypadku będzie to, należy mieć 1,82 m wzrostu. No i 1,82 m nie dociągnę, choć na palcach jak stanę może dociągnę. Ale to już nie spełnię warunku. Albo należy mieć oba oczy równe, obie gałki oczne równe, a jak Państwo widzicie, ja mam jedną większą, drugą mniejszą. To jest oczywiście rezultat różnych wypadków losowych, ale także to kryterium nie spełnię. Należy mieć na przykład miły wyraz twarzy. No i tego też nie spełnię. Także ja dziennikarzem nie będę przy tym samorządzie, ale ile będę mógł, to będę z tym walczył, bo jest to pomysł kuriozalny, głupi, totalitarny i wymyślony przez takich marnych dziennikarzy jak wicemarszałek Sejmu Ryszard Terlecki. Tak nie będzie, panie Terlecki. I jeżeli chcecie wojny ze środowiskiem dziennikarskim, to ja chętnie do tej wojny stanę. Może sam, może z kilkoma kolegami. W końcu dziennikarzy w Rzeczpospolitej, tych prawdziwych, jeszcze trochę zostało. Więc zdecydowanie negatywnie oceniam ten pomysł i proszę, nie idźcie tą drogą. Powtarzając frazeologię pana prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. A swoją drogą przypomnę wam przypadek, który miał miejsce jeszcze w czasach PRL-u, kiedy wprowadzono egzaminy na artystów scenicznych, w tym także wokalistów.
I okazało się, że wokalista zespołu Lombard, Grzegorz Stróżniak, autor wtedy takiego pokoleniowego songu Przeżyj to sam, nie zdał takiego egzaminu i nie miał papierów na artystę. <laughs> Rozumiem, że dziś przy tej władzy to Zenon Martyniuk zdałby taki egzamin bez problemu, ale taki już Marek Torzewski na przykład, no nie wiem, czy by spełnił kryteria. Nie idźcie tą drogą, bo to naprawdę rodzi tylko wiele kompromitacji. No i na koniec, ponieważ to taki felieton podróżny, on jest z natury krótszy, właśnie minął 17 września, rocznica, która nie jest w Polsce tak świętowana, właściwie świętowana, obchodzona, jak 1 września. Świętować nie ma co. Klęski świętować nie ma co. Z klęski trzeba wyciągać wnioski. 17 września jakoś przemyka tak niezauważenie. Ja na Twitterze napisałem: Cimoszewicz, świętujesz dziś wkroczenie twoich do Polski. No i rozpętało się, ależ dostali piany, ależ tam zaczęli pluć. Całe zorganizowane grupy zaczęły tam mnie postponować, a ja z przyjemnością to przyjmuję i powtarzam: Cimoszewicz, 17 września świętowałeś, co? Bo gdyby nie 17 września, to siedziałbyś gdzieś urodzony na Syberii razem ze swoim tatulkiem, może już by go nie było, i z synusiem. Mówilibyście po rosyjsku z akcentem jakuckim, <laughs> tak? No a tak to tutaj niestety musimy was tolerować w Polsce. Tolerować. Pozostaje kwestia Warszawy, która głosowała na Cimoszewicza, gdzie padło 200 tysięcy głosów, ale to już odrębna kwestia. Ja upieram się przy tym, że Warszawa dzisiejsza to nie jest Warszawa prawdziwa. Tamtą Warszawę zamordowano w 1944 roku i tak już zostało. A ta została przekłuta jak kołkiem Pałacem Kultury i ten pałac trwa do dziś. Jak powstawała Druga Rzeczpospolita, to pierwszym działaniem, jakie zrobili twórcy tego państwa, naszego państwa, było wysadzenie w powietrze cerkwi rosyjskiej jako prawosławnej, jako symbolu panowania ruskiego w Polsce. Symbole są ważne i trzeba o nie dbać. Zapraszam do naszej księgarni gadowskiksięgarnia.pl. Tam i Szara, i Szlag trafił, i kilka nowych pozycji teraz też będzie. Zapraszam także na stronę www.gadowskiwitold.pl. Tam i komentarze, i trochę publicystyki, i nowe rzeczy, i nowe inicjatywy w niedługim czasie będą się pojawiać. Jak macie ochotę, to wchodźcie na tą stronę. Tam też można wspierać nasze różne akcje. Jak macie ochotę, to można robić.
Dzięki Państwu nie potrzebujemy dotacji państwowych, nie potrzebujemy dotacji politycznych, nie musimy łasić się do żadnych wysokich komisarzy i polityków, a jakoś dajemy sobie radę. Teraz jeżdżę po zachodniej Polsce i muszę powiedzieć, że spotykam świetnych ludzi, którzy właśnie teraz też pomagają mi nagrać ten komentarz i słyszę bardzo dużo ciekawych informacji i pomysłów. W niedługim czasie wrócę z nowymi informacjami o KGHM-ie, bo teraz jeżdżę po Królestwie KGHM. Na najbliższy tydzień życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.